Kwestia tego, kim była żona Kaina, jest jednym z największych tajemnic, które intrygują zarówno badaczy, jak i czytelników Biblii. Po zabiciu Abla Kain zostaje wygnany przez Boga i wysłany do ziemi Nod. Tam Biblia wspomina, że znalazł żonę i miał dzieci. Ale kim była ta kobieta, skoro do tej pory biblijna narracja wspominała jedynie o Adamie, Ewie i ich dwóch synach? Ta luka w historii otwiera pole do różnych interpretacji i teorii, prowadząc nas do wniosku, że Kain mógł poślubić jedną ze swoich sióstr, córek Adama i Ewy, które nie zostały bezpośrednio wspomniane w Piśmie Świętym. Księga Rodzaju jest znana z tego, że przedstawia skrócone relacje, koncentrując się na kluczowych momentach i postaciach, co oznacza, że wiele historii i osób mogło zostać pominiętych w głównym nurcie opowieści. Tradycje rabiniczne oraz niektórzy chrześcijańscy badacze sugerują, że Adam i Ewa mieli wiele innych dzieci, których imiona nie zostały zapisane. W Księdze Rodzaju piątej, czwarty wers czytamy, że Adam żył osiemset lat i miał synów i córki. Te zapomniane córki mogłyby być kluczem do zrozumienia, kim była żona Kaina. Ta teoria ma sens w kontekście tamtych czasów, kiedy ludzkość dopiero się rozwijała. Choć małżeństwa między rodzeństwem były później zakazane przez prawo mojżeszowe, w początkach stworzenia mogło to być konieczne dla rozwoju populacji. Skupienie narracji na Kainie i Ablu wynika z istotności tych dwóch postaci i znaczenia lekcji, które niosą ich historię, pozostawiając w cieniu inne dzieci Adama i Ewy, które mimo że są zapomniane w narracji, odegrały kluczowe role w kontynuacji rasy ludzkiej. Ta tajemnica przenosi nas w czasy stworzenia, kiedy wszystko było w swych początkach. Życie kwitło w sposób prosty, ale intensywny, z każdą decyzją kształtującą przyszłość ludzkości. Wyobrażenie sobie tego scenariusza to zrozumienie złożoności życia w nowym świecie, w którym grzech został wprowadzony, a potrzeba przetrwania i kontynuowania linii ludzkiej była kluczowa. Aby lepiej zrozumieć kontekst tamtych czasów i rolę zapomnianych córek Adama i Ewy, musimy umiejscowić biblijną narrację w kontekście kulturowym i historycznym Bliskiego Wschodu. Historie zapisane w Księdze Rodzaju były przekazywane w czasach, gdy piśmiennictwo było ograniczone, a tradycja ustna dominowała. Tylko najważniejsze wydarzenia były zapisywane, a genealogie często koncentrowały się na mężczyznach, zwłaszcza tych, którzy mieli znaczący wpływ na historię ludu Bożego. To tłumaczy, dlaczego żeńscy potomkowie Adama i Ewy nie są szczegółowo przedstawiani. W czasach Kaina populacja była minimalna i składała się głównie z pierwszych potomków Adama i Ewy. Chociaż Biblia nie dostarcza szczegółowych informacji na temat tego, jak ludzkość rozprzestrzeniła się tak szybko, Ważne jest, aby pamiętać, że główny nacisk w Księdze Rodzaju kładziony jest na aspekty teologiczne i moralne, a nie naukowe czy chronologiczne. Akcentuje ona relacje między Bogiem a człowiekiem, ukazując znaczenie wierności, wyborów i konsekwencji, które kształtują ludzkość na przestrzeni wieków. Człowieczeństwo, konsekwencje grzechu i działania pierwszych ludzi. Stworzenie narracji moralnej i duchowej często przewyższa pragnienie precyzji historycznej czy biologicznej. Innym istotnym aspektem jest idea długowieczności pierwszych patriarchów, takich jak Adam, który żył aż dziewięćset trzydzieści lat. Z tak długim życiem Adam i Ewa mogli mieć niezliczone dzieci i córki przez wieki. To pomaga wyjaśnić, jak Kain znalazł żonę, ponieważ prawdopodobnie ożenił się z jedną ze swoich sióstr lub bratanic. Ponadto małżeństwa między bliskimi krewnymi były powszechne w wielu starożytnych kulturach, zanim wprowadzono formalne zakazy, a praktyka ta mogła być konieczna w początkach ludzkości. Taki historyczny kontekst daje nam jaśniejsze zrozumienie wydarzeń, pokazując, że tajemnica żony Kaina może być rozwiązana przez analizę kulturowego i społecznego tła tamtych czasów. Zapomniane córki Adama i Ewy stanowią część kluczowego okresu w historii ludzkości, gdzie linia ludzka była jeszcze czysta, a Boży zamysł napełnienia ziemi dopiero zaczynał się spełniać. Zagłębiając się w postacie tej narracji, Kain wyróżnia się jako postać złożona i tragiczna. Jest pierwszym synem Adama i Ewy, co stanowi istotny kamień milowy dla ludzkości, ale także pierwszym, który popełnił morderstwo. Wewnętrzna walka Kaina z zazdrością, odrzuceniem i złością doprowadziła go do zabicia swojego brata, co podkreśla dramatyzm jego historii i stawia go w centrum moralnych i duchowych dylematów, z jakimi boryka się ludzkość od zarania dziejów. Dwoma braćmi uwypukla podział między szczerą posłuszeństwem a egoistyczną rebelią, co stanie się powracającym motywem w całej Biblii. Kain to postać, którą wielu może łatwo osądzać za swoje czyny, ale ważne jest, aby rozważyć jego kontekst. Żył w świecie po upadku, gdzie grzech już zaistniał, a relacja między ludźmi a Bogiem została zniekształcona. Ból spowodowany odrzuceniem jego ofiary przez Boga w połączeniu z osobistą frustracją ujawnia wrażliwość Kaina wobec własnej niedoskonałej natury. Symbolizuje on wewnętrzną walkę, z jaką wszyscy się borykamy, gdy nasze oczekiwania nie są spełnione lub gdy czujemy się niedoceniani. Jego żona, chociaż wspomniana tylko pobieżnie, również reprezentuje coś ważnego. Fakt, że Kain ożenił się i miał dzieci, wskazuje, że mimo swojego zbrodni życie trwało, a on odegrał rolę w rozszerzeniu ludzkości.
Zbudował miasto i zapoczątkował linię, która później miałaby być związana z rozwojem rzemiosła i umiejętności ludzkich, takich jak metalurgia i muzyka, zgodnie z Księgą Rodzaju cztery, siedemnaście do dwudziestu dwóch. Historia Kaina jest zatem czymś więcej niż osobistą tragedią. Jest odzwierciedleniem odkupienia, które można znaleźć nawet w obliczu grzechu i upadku. To, czego możemy się nauczyć, przyglądając się bliżej życiu Kaina i jego potomkom, to dualizm ludzkiej natury. Choć popełnił ciężką zbrodnię, jego historia ukazuje złożoność ludzkich doświadczeń, pokazując, że nawet w obliczu grzechu istnieje możliwość nowego początku i rozwoju, zarówno w osobistym, jak i społecznym kontekście. Swoim grzechem był także pionierem, kimś, kto pomógł ustanowić fundamenty cywilizacji. Jego ścieżka skłania nas do refleksji nad złożonością odkupienia oraz rolą, jaką każdy z nas odgrywa w historii ludzkości. Historia Kaina niesie ze sobą głębokie przesłania, które wciąż mają rezonans w dzisiejszych czasach. Jedną z najważniejszych lekcji jest siła wyboru i jego konsekwencje. Kain miał okazję, by się nawrócić i poprawić swoje drogi, kiedy Bóg go ostrzegł przed zabiciem Abla. Bóg powiedział mu: jeśli czynisz dobrze, czy nie zostaniesz przyjęty? A jeśli nie, to grzech czai się u drzwi, pragnie cię zdobyć, ale ty musisz nad nim panować. Rodzaju cztery siedem. To ostrzeżenie przypomina nam, że zawsze mamy możliwość wyboru między dobrem a złem, a konsekwencje naszych decyzji wpływają nie tylko na nas, ale również na tych wokół nas. Ponadto historia Kaina i Abla uczy nas o prawdziwej naturze czci i ofiary. Abel przyniósł Bogu to, co najlepsze ze swojego stada, pokazując, że jego ofiara była złożona z szczerości i szacunku. Kain z kolei ofiarował owoce ziemi, ale bez tego samego zapału i oddania. To prowadzi nas do refleksji nad tym, co my ofiarujemy Bogu w naszym życiu. Czy dajemy z siebie to, co najlepsze, czy tylko powierzchownie spełniamy obowiązki? Lekcja jest jasna. Bóg pragnie szczerego serca, gotowego do oddania wszystkiego z miłością i zaangażowaniem. Miłość i oddanie, a nie tylko puste akty ofiary. Nawet po popełnieniu morderstwa swojego brata Kain nie został porzucony przez Boga. Choć został skazany na tułaczkę po ziemi, Bóg nałożył na niego znak, aby nikt go nie zabił. Rodzaju cztery piętnaście. To pokazuje miłosierdzie Boga nawet w obliczu osądu. To potężne przypomnienie, że nawet gdy upadamy w grzech, wciąż jest miejsce na łaskę Bożą, o ile szukamy pokuty. Sprawiedliwość i miłosierdzie Boga idą w parze, a ta historia wzywa nas do zbliżenia się do Niego z pokorą i uznaniem naszych słabości. Ta narracja inspiruje nas do zastosowania tych lekcji w naszym codziennym życiu.
Nieustannie jesteśmy wezwani do wyboru drogi prawości, do ofiarowania Bogu najlepszego z nas i do uznania, że nawet w naszych najciemniejszych chwilach łaska Boga jest dostępna, aby nas przywrócić. Teraz, gdy zbadaliśmy historię Kaina i jego żony wraz z zapomnianymi córkami Adama i Ewy, jasne jest, że te opowieści mają wiele do nauczenia nas. A teraz chcę wiedzieć, co o tym sądzisz. Jak postrzegasz tę historię? Lekcje o wyborze, ofierze i łasce Bożej przemawiają do twojego serca? Podziel się swoimi refleksjami w komentarzach poniżej. Twoja opinia jest bardzo cenna, a razem możemy rozwijać naszą wiedzę i wiarę, budując zaangażowaną społeczność, która szuka odpowiedzi i inspiracji w pismach. Jeśli ta historia skłoniła cię do refleksji nad złożonością wyborów i nad tym, jak, jak Bóg może wykorzystać nawet błędy, aby ukształtować naszą historię, zapraszam cię do kontynuowania tej podróży ze mną. Zapisz się na kanał, abyśmy mogli odkrywać te głębokie narracje biblijne, historie, które nas uczą i inspirują. Razem możemy zanurzyć się głębiej w Słowo Boże, odkrywając jego tajemnice i jak zastosować je w naszym życiu dzisiaj. Chciałbym również wiedzieć, czy są inne historie biblijne, które chciałbyś zbadać, czy są tematy lub postacie, które budzą Twoją ciekawość? Zostaw swoje pytania lub sugestie w komentarzach, a stworzymy przestrzeń do dialogu, w której wszyscy mogą uczestniczyć. Twoje zaangażowanie jest niezbędne do zbudowania wspólnoty opartej na miłości do słowa i pragnieniu nauki. Dziękuję za oglądanie i za bycie częścią tej duchowej podróży. Niech razem nadal szukamy mądrości i rozeznania w Słowie Bożym. Nie zapomnij zostawić lajka, podzielić się tym filmem z przyjaciółmi, którzy mogą być zainteresowani tym tematem, a także aktywować dzwonek, aby nie przegapić kolejnych treści. Niech Bóg błogosławi Twoje życie i Twoją drogę w wierze.